Zima. Puszysta plastelina pod stopami delikatnie trzeszczy, niby to wciągając je w głąb swych kolejnych warstw. Lodowata wilgoć przeszywa rozgrzane ciało, dotykając nagich palców. Podmuch wiatru uwalnia zastygnięte dotąd włosy, pozwalając im swobodnie hasać po powietrznej polanie. Łagodny szum przedostaje się do uszu. Drobne włoski stają dreszczem na gołym karku. Policzki delikatnie rumienią się, dołączając barwą do drżących na zimnie opuszków. Twarz zaczynają masować setki, tysiące drobnych dłoni, uderzając z czułością jędrną skórę, a przed zmrużonymi powiekami rozgrywa się spektakl. Białe łabędzie, baletnice w tańcu zbliżają się, unoszą, rozchodzą, by zaraz opaść, zostawiając miejsce następczyniom. Cuda bez końca. Lecz może? Może to żołnierze, co pod niebiosami bój toczą, gonią, łapią, to znów przed wrogiem uciekają. Ach, do oczu wpadają. Łabędź czernieje. Masaż? To na pocisków do odrętwienia roniąca nieprzerwanie. Żar ulatuje. Człowiek się kurczy, maleje. Ręce bezsilne. Martwe paznokcie w skórę się wbijają. Stopy w toni zatopione lodem się stają. Posłuszeństwo odmawiają. Postać upada w śniegu, ze śniegiem się zlewa. Piękny to widok, jednakże zza okna. Piękność bywa chłodna.